Ta, znowu ja. No jak znowu ja, to wiadomo, że znowu księżyc, ale też widziałem gdzieś gwiazdę. O, tą właśnie. Czej. O. Jak mam to pokazać? Jest jakiś błysk widać? A jednak nie widać. O. Jest tu. Mam, ale oczywiście znika, więc pokażę tylko księżyc. W ogóle teraz to w ogóle złapałem gwiazdkę też na nagraniu, więc pójdę w CS-a grać. No i przynajmniej będę mieć to zrobione. I oczywiście księżyc kolejny raz pokazuję, bo jest zawsze ciekawy akurat. A czemu by akurat sobie nie zrobić aż filmiku, nie? Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i narka.